Trudno powiedzieć, czy się bałem. Na pewno pierwszy zjazd pod ziemię to są wielkie emocje. Idziemy dalej, przez zarośla się przedzieramy do drugi grób. Nie? Patrzymy polskie napisy. Na początku XX stulecia tam mieszkało przeszło 20 tysięcy osób, mieszkańców, 20-24 podają niektóre źródła. To w tym momencie tam mieszka kilkanaście osób. Niespełna 20 ludzi jest oficjalnie zameldowana na terenie Starej Karwiny.
Szanowni Państwo, witam w kolejnym odcinku Zwrotowiska. Dzisiaj zaprosiłam do naszej redakcji Staszka Kołka, Stanisława Kołka, wiceprezesa Stowarzyszenia Olza Pro, ale też mojego kolegę z Zarządu Głównego PZKO. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchaj, dzisiaj sobie porozmawiamy o górnictwie i porozmawiamy sobie o Karwinie, bo ty jesteś członkiem PZKO i kronikarzem w miejscowym kole PZKO w Sibicy, ale to nie znaczy, że nie jesteś związany mocno z Karwiną. Jakbyś mógł troszeczkę przybliżyć te swoje związki z Karwiną i z górnictwem przy okazji.
Pochodzę z rodziny górniczej. Podczas tego, jak robiłem drzewo genealogiczne mojej rodziny, to stwierdziłem za pomocą mojego kolegi, który jest historykiem, że <clears throat> jestem siódmą generacją górniczą, która w Karwinie właściwie przez cały czas żyła i tam w Karwinie i w okolicy trudnili się tym, że wydobywali węgiel. Jestem siódmą generacją i zarazem ostatnią, bo jak wiadomo, węgiel w Karwinie się kończy. To nie znaczy, niekoniecznie się kończy węgiel, ale kończy się jego wydobycie. I mój syn już nie będzie górnikiem. <laughs> Skończył studia filozoficzne. I teraz on musi wymyślić, co się będzie <laughs> dalej robić, żeby po prostu jakoś się nam żyło. Bo trzeba przyznać, że górnictwo, odkrycie węgla w Karwinie to było wielki właściwie taki skok techniczny, czy można powiedzieć, rewolucja przemysłowa się właściwie od tego momentu rozpoczęła. I Karwina mocno tą rewolucją techniczną była poznaczona jakoś.
Mhm. No a powiedz mi, bo mówisz, że jesteś, wiesz, w siódmym pokoleniu byłeś, choć nie wiem, czy górnikiem się przestaje być.
Nie, górnikiem się jest do końca życia.
Dobrze, więc jesteś siódmym pokoleniem górników w waszej rodzinie, ale czy to oznacza, że ty byłeś takim tym prawdziwym górnikiem, znaczy przepraszam za akurat takie określenie, ale czy ty byłeś takim tym prawdziwym górnikiem, który schodził do kopalni do dołu, czy byłeś tym, który pracował na powierzchni?
Jak najbardziej. Zacząłem pracować na kopalni w roku 1981, jeszcze podczas studiów na Wyższej Szkole Górniczej. Tam podczas studiów zawsze niemalże całe wakacje pracowałem, żeby dorobić sobie do stypendium.
Potem po zakończeniu wyższej uczelni zacząłem pracować na kopalni Armii Czechosłowackiej i tam jako mechanik, jako technik mechanik, inżynier od spraw maszyn górniczych, farałem codziennie do podziemia, na pewno codziennie przez 10-12 lat. Tak? I byłem odpowiedzialny za to, żeby wszystkie maszyny, którymi się opiekowałem, były w ruchu.
Czy ty się bałeś? Bo ja bym się bała.
Trudno powiedzieć, czy się bałem. Na pewno pierwszy zjazd pod ziemię to są wielkie emocje. Ale jak się widzi obok siebie tych górników, jak oni zupełnie spokojnie na luzie zjeżdżają i sobie tam opowiadają kawały, to się człowiek do tego przyzwyczaja bardzo szybko. Niemniej w kopalni może nie chodzi o strach, tylko chodzi o to, żeby być czujnym. Żeby być czujnym. Jest to jednak, kopalnia to jest żywioł. Tak samo jak marynarze na morzu, to jest też żywioł, oni muszą być specjalistami. Tak samo górnicy pod ziemią muszą być specjalistami, muszą przewidywać, co się może stać i muszą zabezpieczać to, żeby nie dochodziło do takich wypadków, które miały miejsce w historii.
No właśnie, bo jak już wspominasz o wypadkach, to my rozmawiamy we wtorek, a w niedzielę była olbrzymia uroczystość w Karwinie odsłonięcia pomnika poświęconego właśnie górnikom, którzy zginęli 130 lat temu. Co tam się wtedy wydarzyło?
Ten pomnik właściwie był zrenowowany, czyli był na nowo odsłonięty, ponieważ on już stoi przeszło 120-130 niespełna lat. Ten pomnik ma przypominać tragedię górniczą na kopalni Hohneger, która wydarzyła się 16 marca 1895 roku. Tam wtedy doszło do wybuchu w podziemnym składzie materiałów wybuchowych i ten wybuch rozprzestrzenił się po chodnikach tej kopalni. Właściwie z powodu tego, że tam był wszędzie proch, pył węglowy, który jak wiadomo jest zmieszany z powietrzem, to jest tak samo materiałem wybuchowym. I ten wybuch się rozprzestrzenił do wszystkich chodników kopalni i zginęło tam wtedy 52 górników.
Czyli w zasadzie 52 rodzin zostało bez środków do życia, teoretycznie, bo wtedy chyba tak było, że to jednak głównie ten górnik zabezpieczał rodzinę.
To było w roku 1895. Jeszcze była świeżo w pamięci wszystkich mieszkańców Karwiny i okolicy tragedia z roku poprzedniego, z 1894, Na kopalni Franciszka, kopalni Jan i Głęboki, które były połączone ze sobą chodnikami, doszło do jeszcze większej tragedii. Tam wtedy zginęło 235 górników. Smutne to są historie, ale tak się pisała historia Karwiny. Z tych wszystkich nieszczęść zawsze były wyciągane jakieś wnioski, jakieś konsekwencje, jakieś były tworzone nowe przepisy i każdy taki wypadek miał w następstwie to, że to bezpieczeństwo pracy górników było zawsze bardziej było o niego zadbane, bardziej zawsze o niego dbano, żeby po prostu się to nie powtórzyło, takiej sytuacji.
Jesteś wiceprezesem Stowarzyszenia Olza Pro, to jest nowe stowarzyszenie, ono powstało niedawno. Możesz mi przypomnieć, w którym roku?
Powstało przed 3 laty, pod koniec roku 2021. Stowarzyszenie założyliśmy z powodu tego, że jednak doszliśmy do wniosku, że o ile będziemy chcieć poważnie coś robić, naprawiać coś, to trzeba do tego niestety pieniędzy. A jeśli trzeba pieniędzy, to trzeba być zarejestrowanym, trzeba potem się wykazywać tą działalnością, trzeba być po prostu wiarygodnym. I dzięki temu właściwie Olza Pro powstało. A pomimo tego zeszła się bardzo fajna grupa przyjaciół, którzy tak samo myślą, tak samo czują i to samo chcą robić.
To jest dobrze, bo to dobrze świadczy i dobrze wróży na przyszłość, bo jak jest grupa przyjaciół, to jest szansa na to, że jednak będziecie jeszcze długo działać. Czy to było, jeśli dobrze pamiętam, to było tak, że zaczęło się od cmentarza ewangelickiego w Karwinie Meksyku?
Tak, tak. Zaczęło się i to trwa ciągle nadal. Cmentarz w Meksyku właściwie żeśmy odkryli, mówiąc w cudzysłowie, w 2017 roku. Od tego czasu właściwie upłynęło już, idzie 8 rok.
Kto go odkrył?
<laughs> Byliśmy na takiej wyprawie, to byli członkowie Beer Klubu, braci Kuflowie na Zaolziu i robimy sobie takie wycieczki krajoznawcze, tu regionalne i byliśmy wtedy w Starej Karwinie przy kopalni Barbara. Tam przy głównej bramie są tablice pamiątkowe ofiar II wojny światowej. Potem żeśmy poszli za kopalnię Barbary, tam jest miejsce, też taki pomnik, gdzie na początku II wojny światowej rozstrzelono 12 Polaków. I tam żeśmy się wybrali, że tam zrobimy porządek. To było rok przed rocznicą, przed 100. rocznicą wybuchu I wojny światowej. I miasto Karwina z tej okazji zaczęło renowować wszystkie pomniki związane z II i z I wojną światową. Jak żeśmy tam przyszli robić porządek, to tam już porządek był zrobiony. Tak? Bardzo dobrze. Wszelka cześć dla włodarzy miasta Karwiny. No, więc żeśmy tam zapalili znicze, tam żeśmy tak trochę tak przeczytali te nazwiska tych 12 ofiar, trochę ktoś coś o tym wiedział, tośmy tam poopowiadali o tych ludziach.
No i potem wracamy i nasz kolega J. Różycki, znany dziennikarz z Warszawy, który tutaj się w Cieszynie osiedlił wtedy, mówi: chłopaki, tutaj gdzieś jest cmentarz ewangelicki. Wzięliśmy kierunek, przeszliśmy przez tą główną drogę czteropasmową, która dzieli Barbary od tego, kopalnię Barbara od tego miejsca, gdzie ten pomnik miał się znajdywać. No i tak żeśmy przez zarośla się przedzierali, przedzierali i nagle ni stąd, ni zowąd w zaroślach grób po prostu, tak? Idziemy dalej, przez zarośla się przedzieramy do drugi grób, nie? Patrzymy, polskie napisy. No, wiedzieliśmy, że tu Polacy żyli, nie? A zwłaszcza ewangelicy, bo potem było wiadomo, że to cmentarz ewangelicki. W centralnej części tego cmentarza stoi kaplica, której żeśmy nie zauważyli, wchodząc na ten cmentarz. Ona była totalnie zarośnięta. Tak żeśmy szli, właściwie przyszliśmy do byłej bramy głównej i potem nawet tej alejki nie było i przedzieramy się dalej i nagle staje przed nami kaplica. Piękna, neogotycka, taka zrujnowana ruina kaplicy, bez dachu, bez wieży. Wieża była zapadnięta do wnętrza tej kaplicy. I tak nas to jakoś wzruszyło, że takie miejsce jest takie zapomniane, zarośnięte i mówimy, z tym trzeba coś zrobić. To nie ma można, aby to tak zostało. Nie? No i tak żeśmy w drodze powrotnej o tym dyskutowali, rozmyślali, potem żeśmy siedli na piwko jeszcze. Wiadomo, piwko rozjaśnia umysł i tak nas oświeciło, że zorganizujemy za 2 tygodnie, bo za 3 tygodnie tak zwaną brygadę. Zadzwoniłem do kolegi z piłą spalinową, mówię mu: Roman, jest sprawa. Weź piłę, pójdziemy wycinać. Dobra, ja wezmę piłę, ale ty załatw ludzi, którzy będą to odciągać, co ja będę wycinał. Nie? No i tak się zaczęło. Zaczęliśmy we wrześniu 2017 roku. J. Różycki napisał o tym do Głosu, do Zwrotu. Informacja się rozeszła i tydzień potem już nas, na pierwszej tej brygadzie nas było 10. Na następnej już nas było 15, a po 2 tygodniach kontynuowaliśmy tę pracę i już nas było 20, tak? I już ta praca już była widoczna, tak?
No tak, bo teraz naprawiacie też, z tego co widziałam, staracie się wyremontować tę kaplicę, która się tam znajduje. Ale ja bym jeszcze wróciła do początku waszej pracy, bo wiesz, no pracowaliście na terenie, który nie był wasz formalnie. Czy to jakoś formalnie udało się już załatwić, czy jak to w ogóle wygląda od tej strony majątkowej, to znaczy od tego, kto jest właścicielem tego terenu i...
Wszystkie tereny okoliczne były właścicielem było OKD, czyli Ostrawsko-Karwińskie Kopalnie. Z tym, że po prywatyzacji wiadomo, wszystko teraz zagarnęła firma Assental, nie będę tu dalej komentować. Oprócz właściwie tego kwadratu, bo ten cmentarz jest na Na powierzchni kwadratu 80 razy 80 metrów. To jest grunt ewangelików. Ewangelików, który parafii ewangelickiej, byłej parafii w Karwinie, która teraz właściwie ma siedzibę we Frysztacie. I tam skontaktowaliśmy się z pastorem Emilem Macurą, który bardzo ciepło przyjął, bardzo nas serdecznie przyjął i był tam też jeden członek tej parafii, który nam potem później powiedział, no myśmy się modlili, żeby ktoś taki się zjawił jak wy. <laughs> Brzmi to jak żart, ale tak powiedział. No i z jego zgodą potem żeśmy właściwie podjęli dalsze działania, włączyli się tam tamtejsi parafianie, ci ewangelicy, którzy tam jeszcze mają swoich przodków pogrzebanych.
No właśnie, bo jak to jest, tam jeszcze leżą ciała, czy to jest tak, że w momencie jak ten cmentarz został jakby likwidowany, to dochodziło do przenoszenia tych pozostałości?
Cmentarz nie był zlikwidowany, on był po prostu zamknięty, czyli zabroniono pochówków, zdaje się pod koniec lat 70. ubiegłego wieku. Ostatnie daty tam są chyba 1977 rok, ostatnie daty pochówków, czyli właściwie niemalże 45, może już więcej lat ten cmentarz był nieczynny. A w związku z tym, że wszystkie okoliczne osiedla ludzkie, te kolonie górnicze, jak tam był Meksyk, kolonia Nowy Jork, wszystkie te inne, kolonia Leśna, kolonia na Henryku, wszystkie te kolonie zaczęły stopniowo zanikać i ludzie się wyprowadzili. I tak jak na początku XX stulecia tam mieszkało przeszło 20 tysięcy osób, mieszkańców, 20-24 podają niektóre źródła, to w tym momencie tam mieszka kilkanaście osób, niespełna 20 ludzi jest oficjalnie zameldowana na terenie Starej Karwiny. No i w związku z tym, że jak się zaczęły wyludniać te okolice, to zaczęto to zapominać i o tych, stopniowo za te dziesięciolecia o tych przodkach. Nie mówię, że wszyscy, tak? Ale może większość tych grobów jest zapomnianych, ponieważ i w tych zaroślach, jak żeśmy tam pierwszy raz weszli, to było czasem widać, że tu jest świeczka, tu jakieś stare kwiaty, jakiś wieniec. Czyli tam widać, że przez te zarośla się tam ktoś przedzierał i tam na dzień zaduszny na pewno zapalał znicz i może tam się modlił za tych zmarłych.
Czyli jakby nie dochodziło do czegoś takiego, że te groby były przenoszone na inne miejsce?
Przed zamknięciem tego cmentarza pastor ewangelicki ogłosił tym swoim parafianom, że jest możliwość ekshumacji tych swoich przodków i że to wszystko finansują kopalnia, która zawiniła właściwie to, że tam te tereny się zapadły i że tam to zniszczenie tych terenów nastąpiło. Z tym, że nie wszyscy na to zareagowali.
Było widać, że tak około kilkunastu, może 20 grobów, może więcej, było ekshumowanych. Niektóre zostały nawet odkryte, niezasypane już. Ale większość ludzi pomyślała prawdopodobnie, że jeśli już tam ci przodkowie leżą, to niech sobie tam leżą. Niech mają ten wieczny odpoczynek w tym miejscu, w którym spoczęli. Czyli myśmy tak szacowali, że tam leży niespełna 1000 osób. 1000 ludzi tam jest pogrzebanych. To jest taki szacunek, ponieważ jednak w archiwum odnaleźliśmy plan tego cmentarza, gdzie można policzyć wszystkie te naplanowane kwatery, które tam się nazywa kwatery, te miejsca pochówku. I na podstawie tego żeśmy policzyli, że tam było 1600 kwater, tak jakoś, coś takiego, miejsc pochówku. Z tym, że nie wszystkie były zajęte, a z drugiej strony znowu w niektórych grobach leży po kilka osób. Tak? Czyli tak z tego można statystycznie sobie tak doliczyć, ile tam tych osób mogło być pogrzebanych. A potem jeszcze jest drugie źródło informacji. U pastora Emila Macury są do dyspozycji księgi zmarłych. I one są dość grube, jest ich kilka. Przyznam się, że jeszcze nie mieliśmy czasu policzyć wszystkich i można to bardzo łatwo tam u niego stwierdzić, tylko nie było jeszcze czasu.
Na to wszystko trzeba czas i na to wszystko trzeba ludzi. Wy współpracujecie z Instytutem Polonika, z tego co mi wiadomo, i chciałam zapytać, bo wiem, że Instytut Polonika jeździ po świecie i szuka i renowuje te groby polskie, groby polskie miejsca pamięci. I jak rozmawiałam ostatnio z panem Michalskim, to on właśnie opowiadał mi o to, jakie pomniki ich interesują. Czy na tym cmentarzu znaleźliście też takie pomniki, o których wiadomo, że warto je renowować?
Tak, na pewno. Na pewno my, osobiście ja, jako górnik, emeryt, bardzo zawsze współczuję tym braciom, górnikom, którzy zginęli na szychcie, tak? Zawsze to zdarzało się to i za moich czasów, jak pracowałem, zawsze to było takie trudne przeżycie i mam taki sentyment do tych miejsc pochówku tych ludzi. I odnaleźliśmy kilka takich miejsc nawet na tym cmentarzu ewangelickim w Karwinie, Meksyku. Na przykład jeden taki potrójny grób, który pochodzi z roku 1924. W tym roku był wybuch na kopalni Gabriela. I tam to było w niedzielę i dlatego zginęło, powiem, tylko 15 górników, bo mogło być gorzej. 12 z nich jest pogrzebanych na cmentarzu katolickim byłem, czyli teraz na cmentarzu komunalnym koło Starego Kościoła w Karwinie.
A trzech właściwie nie było wiadomo, gdzie są. I myśmy odkryli właściwie, że tamten grób potrójny to jest właśnie z tej samej katastrofy. Bo jeszcze to był fragment jednego nazwiska i na podstawie tego fragmentu w archiwum żeśmy odszukali, że to jest ta osoba, którą żeśmy poszukiwali tych trzech. Jest ten grób, jest w planie, żeby go zrenowować. Był już nawet zrobiony kosztorys, kolega historyk Radim Krawczyk, który jest przewodniczącym Kółka Górników Umundurowanych Gabriela. Bardzo mu na tym zależy, ponieważ to są ofiary z kopalni Gabriela, a oni reprezentują te tradycje tej kopalni. I on dał sporządzić kosztorys i wiemy, ile by to mogło kosztować, zakres tych prac i będziemy chcieć na to pozyskać finanse. I to będzie kolejny etap chyba naszych starań, żeby tą mogiłę zachować, żeby ją zrenowować.
Bo robicie tego dużo, zrenowowaliście teraz ten pomnik, który był odsłonięty, a mówiłeś mi przed naszą rozmową, że macie kolejne plany i będą kolejne pomniki renowowane. Możesz troszeczkę zdradzić, co szykujecie?
A więc to jest ten pomnik na Gabrieli. Kolejny taki sam przypadek, też część górników z innej katastrofy z roku 1917. Czterej górnicy są pogrzebani na cmentarzu katolickim, czyli też tam na tym, którym była ta uroczystość teraz, a dwóch jest pogrzebanych właśnie na tym w Karwinie Meksyku. Czyli to jest znowu... I znowu żeśmy to stwierdzili zupełnie, czasem jesteśmy jak agencja detektywistyczna, żeby dojść do tego, żeby to odkryć, z którego czasu to było, kto tam jest, co się wydarzyło. Bo w archiwach tych dokumentów jest bardzo dużo, ale trzeba ich jakoś poskładać razem i z tą rzeczywistością jakoś porównywać, żeby dojść do tej prawdy historycznej, jak się to właściwie wydarzyło i gdzie ci ludzie są pogrzebani. I tu też taki ciekawy przypadek, że tam były przewrócone dwa pomniki, ponieważ tam wyrostało drzewo na środku tego grobu, grube drzewo niemalże 20-centymetrowe, które przewróciło te pomniki. I te pomniki leżące w trawie miały lekko czytelne napisy. Na pewno był tam rok śmierci, 1917. I znaleźliśmy tam nazwisko Schurman i nazwisko, jeszcze jedno, teraz nie przypominam sobie. I było ciekawe, że obydwaj zginęli w tym samym roku, 1907. To już było, i jeszcze było napisane górnik, tak?
Mhm.
Schurman, górnik, zmarł.
Jasne.
Tak.
Mhm.
I na podstawie tego w spisach tych tragedii jest taka książka Memento tragedii czeskiego hornictwa. Tam żeśmy znaleźli, że pod tą datą też był zbiegiem okoliczności na kopalni Hohneger. Od lampy górniczej zapalił się metan i doszło do wybuchu, zginęło 6 górników.
A w związku z tym, że te pomniki miały taki charakterystyczny bardzo kształt, niepowtarzalny, tak? A kolega Henio Cachel, który też jest członkiem Olza Pro, on powiedział: ty, ale na katolickim są ganz takie same groby, ganz identyczne. Nie? Tośmy tam poszli i dosłownie były jakby z jednego warsztatu wyszły, tych 6 pomników. Dwa były na tym ewangelickim, a te 4 tu na katolickim, z tym, że na tym katolickim niestety nie ma żadnych napisów. Ale na podstawie tego, że są identyczne, domyślamy się, że chodziło właśnie o tę katastrofę i jesteśmy niemalże pewni, że właściwie te nazwiska, które żeśmy odkryli z archiwum, dwaj są ewangelicy, a czterej katolicy, że są pogrzebani w tym miejscu, które ten kolega właściwie nam wskazał.
To jest niesamowita historia. Przyszło mi na myśl takie stwierdzenie, że z tego, co opowiadałeś, to współpracujecie z najróżniejszymi ludźmi. Czy to jest tak, że to odkrywanie historii i to Olza Pro, że jest takim elementem łączącym Polaków i Czechów, ewangelików, katolików, można tak powiedzieć?
Na pewno. Na pewno, na pewno. Dwaj nasi członkowie są Czechami. Wspomniany Radim Krawczyk, jeszcze jeden kolega. Bardzo dobrze z nami współpracuje na przykład Peter Bindacz, który jest pasjonatem po prostu wszystkich spraw związanych z Starą Karwiną. On bierze udział we wszystkich naszych akcjach, pomimo tego, że nie jest naszym członkiem. Jest wielkim fanem górnictwa. Między innymi jest także współautorem książki o Solcy, o tym parku zamkowym.
Mhm.
On i Erika Szweserowa napisali rewelacyjną książkę, naprawdę na poziomie profesjonalnym. Nawet tam są archeologiczne odkrycia takie prywatne, nie wiem, czy to jest zupełnie legalne, tak? Ale jeśli coś leży na ziemi i się to odnajduje w trawie, i się to podnosi, i się to ewiduje, to chyba nie jest to niezgodne z prawem, tak? Czyli mamy członków, jest 12 członków takich regularnych, tak? Ale pomimo tego mamy chyba kilkudziesięciu takich fanów, którzy chodzą na wszystkie nasze akcje, na wszystkie nasze imprezy, chodzą pracować z nami, lubią to, przychodzą. Jako górnik robię sobie taką statystykę tych wszystkich prac na tym cmentarzu. Od pierwszej tej brygady, od tego 2017 roku.
I jesienią żeśmy skończyli w listopadzie, to spotkaliśmy się po raz 83 na tym cmentarzu, bo zawsze robimy chyba tak 5 sobot, 5-6 sobot na wiosnę, 5-6 sobot na jesień. Zawsze po Wielkanocy zaczynamy, albo jak Wielkanoc jest za późno, to przed Wielkanocą. A zawsze zaczynamy przed Dniem Zmarłych, ten miesiąc, czyli wrzesień, październik, tak? No i jest tak, w sumie tak 10-12 tych spotkań roboczych jest za rok. Jak sobie policzymy ilość lat, to jest 83 razy i podczas tych prac tam pracowało przez 1100 osób już teraz, tak? Na dzień dzisiejszy jest 1100 osób. Niektórzy tam byli kilkakrotnie, niektórzy kilkadziesiąt razy, tak? Ale liczymy każdą tą zmianę odpracowaną na tym cmentarzu. Myślę, że to też o czymś wypowiada i dlatego taka ewidencja jest, żeby po prostu było widać, że ta robota się nie zrobiła sama, że to jest włożone do jakiś trud, a pomimo tego jest, mogę powiedzieć za siebie, bardzo wielka satysfakcja z tego, że się to udaje, że nie chcę, żeby to zabrzmiało jako żart, ale że ten cmentarz żyje, tak? Odżył, tak.
Odżyło. To jest może lepsze słowo. W związku z tym my na pewno do podpisów pod podcastem damy link do stron internetowych Stowarzyszenia Olza Pro, bo rozumiem, że jeśli ktoś chce pomóc, czy to już fizycznie, czy może nawet finansowo, to z przyjemnością go przywitacie.
Wszyscy są mile widziani, oczywiście.
Więc zapraszamy do skontaktowania się ze stowarzyszeniem, bo roboty jeszcze jest sporo i odkryć, wierzymy w to, że też jeszcze będzie sporo. Dzisiaj dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że to nie jest ostatnia rozmowa, bo temat jest bardzo, bardzo szeroki i że jeszcze się zobaczymy.
Na pewno jestem do dyspozycji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.